Hej, zapraszam na przegląd nowej gazetki Hebe, która dostępna jest od czwartku 8 października do wtorku 21 października. Zapachy w hitowych cenach, woda perfumowana damska Mex jedyne 67,99 oraz woda toaletowa damska Bruno Banani w cenie 84,99. Produkty do makijażu znanych firm Ecocera, Max Factor oraz wiele innych minus 80% taniej na drugi produkt. Miksuj w ramach marki. 60% taniej przy zakupie dwóch produktów takich marek jak Hebe, Lirengosz oraz A. Miksuj w ramach marki. 80% taniej przy zakupie dwóch produktów na takie marki jak Nacomi Bergamo oraz wiele innych. 60% taniej przy zakupie dwóch produktów takich marek jak Liren, Gamarde oraz wiele innych. Miksuj w ramach marki. Poznaj nasze marki, minus 50% przy zakupie dwóch produktów marki Bandi.
Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
Jesienne inspiracje szampon do włosów Gliss jedyne 12,99, klej do stylizacji włosów Got to Be w cenie 24,99, żel do higieny intymnej A jedyne 12,89, antyperspirant męski Gillette 22,89, wielofunkcyjny żel aloesowy Yumi w cenie 17,89, odżywczy balsam do ciała Dove 27,99. Kup produkt marki Farmona, a drugi w tej samej cenie lub tańszy kupisz za 1 grosz, lub kup maseczkę Eveline, a druga w tej samej cenie lub tańszą kupisz za 1 zł. Super okazje, wałki do włosów na rzep 7,99, nawilżający tonik mleczy do twarzy Nacomi jedyne 14,99. Suplementy diety w super cenach. Hydrominum jedyne 28,99, plastry na wypryski Complete 32,39. To tylko część gazetki promocyjnej, po więcej zapraszamy do pobrania aplikacji Moja Gazetka oraz do zasubskrybowania naszego kanału. Jeśli spodobał Ci się nasz materiał, zostaw łapkę w górę lub serduszko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Udanych zakupów.